I rozpocznij nagrywanie. To oczywiście trafia na YouTube'a później do archiwum. What is your favorite language and why is it English? It's not my favorite. Actually, it's my favorite foreign language. The only one I know. Powiem wam, że pograł, postreamowałbym sobie po angielsku, naprawdę. Bo mam świadomość tego, że gdybym miał stream po angielsku, to może i by było widzów mniej, albo przynajmniej ci, kurde... Znaczy do was nic nie mam, bo bardzo fajnie na czacie, albo, ale, albo fajnie piszecie, albo jesteście spokojni. Amerykanie tacy są jacyś, znaczy w ogólnie anglojęzyczni. O nie, o nie, są, przeżyj. Nie, tylko nie płot śmierci! Boże, na tym płocie tyle razy zginąłem. Yy, ja nie wiem, oni są jacyś tacy bardziej gadatliwi, bardziej, bardziej ten... Bardziejsi. U nas też się czasem rozmowy jakieś zdarzają. Różne takie, ale, ale jest tego o wiele mniej, przynajmniej u mnie na czacie. Nie wiem, może mój czat jest specyficzny. Znaczy mój czat jest specyficzny, to muszę przyznać. Nie, musicie, musicie przyznać, że się, że się trochę różni. Jest o wiele spokojniejszy niż u innych, niż u innych streamerów. Tego w środku trzeba ściągnąć. Tamtego nie strzelamy. Nie chciałem dać temu u góry znać. Wiecie, że tu jesteśmy. Kurde. Ta broń tak wolno strzela, to ja nawet nie wiem jak.